Co to za kamulce, które tutaj mnie otaczają?
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa.
Witam cię wszystkich bardzo serdecznie, gdzie jesteśmy, o czym dzisiejszy odcinek będzie. Oj, dzisiaj to będzie jazda, dzisiaj to będzie tak. Piramidy, czakramy, linie mocy, masoni, zjawiska nadprzyrodzone i wszystko, co tylko chcecie, żeby było fajnie. <laughs> A tym razem, gdzie jesteśmy? Jesteśmy na terenie naszego muzeum. Tu na ulicy Warszawskiej była willa niejakiego Schroedera. Bardzo ciekawe miejsce. Ezoterycy zawyliby z wrażenia, jakby się dowiedzieli, że to miejsce jest tak szczególne, tak niesamowite. Wszystko pokażemy, wszystko opowiem. Będziemy również kręcić film przy jedynej w Gorzowie prawdziwej piramidzie oraz opowiem o czakramie, o liniach mocy, o ezoterykach, o zjawiskach nadprzyrodzonych. Oj, będzie się działo. Oglądajcie do końca.
Na początku chciałbym powiedzieć, czy takie teorie o tym właśnie całej magii, o tych siłach, o tych czakramach, o tych linii przepływu mocy, czy w ogóle mają jakąkolwiek podstawę naukową? Otóż, proszę Państwa, takie coś ma podstawę naukową. Nie wiem, czy to jest poważna podstawa naukowa, ale w roku 1974 powstała tak zwana teoria Gaia autorstwa chemika Jamesa Lovelocka oraz mikrobiolożki Lynn Margulis. Ogłosili oni właśnie, że nasza planeta to powinna być traktowana jako żywy organizm i jak każdy żywy organizm ma swoje tam główne punkty energetyczne oraz sposoby przenoszenia tej energii, a starożytne wierzenia takie punkty energetyczne nazywane są czakramami Ziemi. Jest ich 7 największych głównych czakramów Ziemi i co ciekawe, również ciało ludzkie ma w sobie 7 miejsc szczególnych, 7 czakramów.
Znajdujemy się teraz na terenie ogrodów otaczających willę Schroedera, która obecnie jest naszym gorzowskim muzeum. Miejsce szczególne. Przygotowywałem się do tego filmu w sposób dosyć taki... Nie wierzyłem w to, <laughs> co mi opowiadano. Opowiadano mi, że tutaj jest specjalna energia, że jest tutaj miejsce, w której czuje się tą taką pozytywną energię kosmiczną, ludzką, biologiczną, czy to te żyły wodne jakieś gdzieś przepływają. Trudno mi powiedzieć. W każdym razie jest tutaj odczuwalna pewna energia i to pozytywna. I to wcale nie jest takie bezpodstawne, gdyż pan Schroeder, który zaczął budować tutaj, w tym miejscu, piękną willę dla siebie, to willę, to praktycznie pałac jest, nie? Zaczął budować w tym miejscu i dlaczego on wybrał te miejsce? Wybrał te miejsce, gdyż według ezoteryków Ziemia nasza planeta jest organizmem żyjącym. I tak samo jak każdy organizm żyjący, bo jak żyły u nas, czy tam tętnice, tak każdy organizm żyjący ma specjalne ciągi komunikacyjne, które rozprowadzają tą energię po całym ciele. A skoro planeta jest organizmem żywym, to musi mieć też te takie linie, jak nasze tętnice, jak nasze nerwy, które rozprowadzają tą życiową energię po całej planecie. I teraz tak, na pewno są, i to już nie tylko według oszalałych jakichś ezoteryków, na pewno są miejsca, które są szczególne, które skupiają tą moc, które mają taką magię w sobie. W Polsce najbardziej znanym miejscem jest oczywiście Wawel, na którym prawdopodobnie według niektórych jest umieszczony jeden z 7 czakramów świata. Na Wawelu. Czuć tą moc. Zresztą wiele rzeczy przemawia za tym, że Wawel jest miejscem szczególnym. Tam się wydarzyły rzeczy, które wskazywałyby, że naprawdę jest on miejscem szczególnym. I teraz tak, Jasna Góra? Oczywiście, to jest miejsce szczególne dla nas, Polaków, to jest miejsce szczególne, ale Jasna Góra powstała już wcześniej w tamtym miejscu, aby zakamuflować miejsca szczególne dla pogan, czyli te miejsce na Jasnej Górze było już znane wcześniej, zanim nastało chrześcijaństwo na naszych ziemiach. I kolejne miejsce szczególne znajduje się na wybrzeżu Morza Bałtyckiego. Znajdujemy się koło willi Schroedera, która obecnie jest siedzibą naszego muzeum. Pan Schroeder był osobą bardzo, ale to bardzo tajemniczą. I on był masonem, na pewno był masonem, figuruje w spisie gorzowskich masonów, a oprócz tego był ezoterykiem, wierzył w takie zjawiska jakieś nadprzyrodzone i wymierzył sobie pewne linie. Tak jak już wspominałem, są linie mocy, które zmierzają w odpowiednich kierunkach, które łączą na naszym globie jedno szczególne miejsce z drugim szczególnym miejscem. A jak już wspominałem, nasza Jasna Góra, nasza Częstochowa Jasna Góra jest miejscem szczególnym jeszcze z korzeniami pogańskimi.
I jeżeli przeciągnąć linię od Jasnej Góry do miejsca, które nazywa się Arkona. Gdzie jest Arkona? Arkona to jest nad wybrzeżem Morza Bałtyckiego. To jest taki wystający półwysep. Obecnie jest to w Niemczech, a kiedyś była tam największa świątynia pogańska? Pogańska, tak, słowiańska. Tam byli jeszcze wszyscy Słowianie i tam mieli w tej Arkonie swoją największą, najświętszą świątynię. I jeżeli przeciągnąć linię prostą pomiędzy Jasną Górą a Arkoną, to przebiega ona tu, bezpośrednio w tym miejscu. Pan Schroeder doskonale o tym wiedział i postanowił wybudować tutaj tą piękną willę oraz zasadzić tutaj drzewa. Przedtem w tym miejscu, na tej górce, tam naprzeciwko mnie, był fort napoleoński. Nie, nie tylko napoleoński, jeszcze z czasów wojny trzydziestoletniej. I jeszcze w połowie XIX wieku ten fort tam miał funkcje swoje obronne dla miasta Landsberg nad Wartą. I dlatego nie można było tutaj nic zasadzić. Były gołe, gołe wzgórza, żadne drzewko, żaden krzak nie mógł tutaj wyrosnąć. Takie były założenia obronne. Zakaz był. Musieli wykarczować, co by tutaj chciało wyrosnąć. Drzewa rosły tylko na samym czubku, takie topole, aby tylko wzmocnić swoimi korzeniami ten fort. A poza tym goło, łyso i nieciekawie. A pan Schroeder wybrał tutaj miejsce na taki park botaniczny, gdzie zasadzi różnego rodzaju ciekawe rośliny, drzewa, krzewy, kwiaty, bo wiedział, że tędy przebiega linia mocy, a zaraz pójdziemy zobaczyć prawdziwą piramidę, a w zasadzie resztki piramidy, ale nie tej Cheopsa. To jest piramida kujawska z okresów naczyń lejkowych.
Według ezoteryków, a ezoterycy to jest takie bractwo, które zajmuje się właśnie przepływami mocy i tymi rzeczami, czakramów mocy Ziemi jest głównych jest 7, czyli piramidy w Gizie, Mohenjo-Daro, to jest w Pakistanie, opactwo Glastonbury w Anglii, Uluru w Australii, Rzym we Włoszech, Jerozolima wiadomo gdzie i Kraków wiadomo gdzie. 7 punktów mocy. Mogą być różne. Niektórzy twierdzą, że są trochę w innych miejscach.
A ja opowiem teraz dwie historie związane z tym miejscem i te historie są dosyć niesamowite. Kiedy zbierałem materiał o Klaudiuszu Alkiewiczu, bo tak mam zamiar zrobić film o Klaudiuszu Alkiewiczu. Klaudiusz Alkiewicz to fundator cmentarza świętokrzyskiego tu na Warszawskiej, który ten cmentarz sąsiaduje z tym miejscem właśnie. Podobno jak kupował ziemię pod cmentarz od Schroedera, a oni byli sąsiadami, dobrze się znali, to Schroeder dokładnie wytyczył mu linię, gdzie może być cmentarz. I powiedział, nie kładź nigdy ludzi poza te wyznaczone linie, gdyż martwi mogą wstać z grobu. Alkiewicz się zaśmiał, wziął to za żart, a Schroeder chyba się nie zaśmiał, on na to wszystko patrzył trochę inaczej. A druga historia jest również przypadkowa. Kiedy kręciłem film o naszej filharmonii, tamtejsi pracownicy zapytali mnie, czy coś tutaj mogło być takiego tajemniczego, może jakiś starożytny cmentarz albo jakaś świątynia starożytna, bo rzeczy dzieją się w naszej filharmonii, które jeżą włosy na głowie ze strachu, drzwi się potrafią same zamykać. Coś tam jest naprawdę niesamowitego. Ja spróbuję znaleźć link do filmu, który jest w internecie, który pokazuje te zjawiska <laughs> w naszej filharmonii. Patrzyłem, oglądałem. Na terenie naszej filharmonii tam nie powinno być nic, tam przeważnie były pola. Żadnych tajemnic. Natomiast kiedy zbierałem materiał do właśnie tego filmu i okazało się, że według niektórych ezoteryków linia mocy pomiędzy Arkoną a Jasną Górą przebiega właśnie w tym miejsce, no to ta linia przebiega również przez naszą filharmonię. Całkiem możliwe, że dlatego dzieją się tam rzeczy, które są zjawiska takie mocno, ale to mocno niepokojące. Bardzo ciekawe, no ciekawe i związane z tym właśnie miejscem. Jest też również grupka ludzi, którzy przychodzi się tutaj energotyzować, gdyż dotykając tutejszych kamieni, dotykając tutejszych drzew, twierdzą, że uzyskują moc kosmiczną.
Co to za kamulce, które tutaj mnie otaczają? W Parku Czechówek, Park Czechówek, Park Leśny Czechówek to w zasadzie jest na granicy miasta. Przejedziemy na Czechów, przejeżdżamy przez wiadukt. Pod wiaduktem zaraz po lewej stronie zaczyna się las i właśnie w latach 30. XX wieku hitlerowscy naukowcy znaleźli ten oto grobowiec. Dlaczego hitlerowscy naukowcy?
Hitler miał swojego takiego zajoba. On chciał stworzyć swoją własną religię i do tej religii potrzebni mu byli męczennicy, potrzebne mu były jakieś takie wagnerowskie pierdoły. I on wysłał naukowców, aby poszukiwali starożytnych znaków świadczących o tym, że Germanie są nadludzką rasą, a takie znaki to miały być swastyki sprzed tysięcy lat. I właśnie tutaj, w tym grobowcu, poszukiwali właśnie hitlerowcy takich ukrytych artefaktów. Swastyk w tym grobowcu nie znaleźli, znaleźli szczątki różnego rodzaju zwierząt, szczątki ludzkie. To był naprawdę spory grobowiec. Z tego co wiem, to największe płyty z tych grobowców posłużyły jako filary pod fundamenty, pod wysokie napięcie, pod słupy wysokiego napięcia. Ten grobowiec był eksponowany koło baru pod Łabędziem, koło rolnika w Gorzowie. Przez kupę lat tam sobie stały te kamienie i chyba w latach 70. zostały one przeniesione właśnie w te miejsce, a jak przeniesiono, to też podobno słyszałem, że parę tych największych też znikło. Także to, co tu widzimy, to jest tylko fragment tego grobowca. A grobowiec w takiej formie, takiej wydłużonej, jakby leżącej piramidy, nazywany jest piramidą kujawską. Tak, bo to najwięcej na Kujawach chyba jest takich grobowców. I co ciekawostka, znaleziono tam pewną symbolikę świadczącą o tym, że mieszkańcy, którzy zamieszkiwali tereny dawnej Polski przed tysiącami lat, wymyślili koło. Tak, można powiedzieć, my, Polacy, wymyśliliśmy koło. A jeżeli nie wymyśliliśmy, to pierwsi przedstawiliśmy to na wizerunku.
I niestety, jak to często się u mnie zdarza ostatnimi czasy, materiału mam za dużo, za dużo, musiałbym zrobić półgodzinny film i dlatego rozbiję tą historię o naszych piramidach, czakramach, liniach mocy i niesamowitym Gorzowie na dwie części. Zapraszam na drugą część.
Zrób takie wejście po kamieniach takich, żeby one...
No Schroeder jeden i drugi należeli do masonów.
Tu był maszt, a na maszt była wciągana flaga. Nie wiem, czy to było.
To dziwne, że tu są takie ślady po pociskach, naprawdę dziwne.
Nikt z pracowników nie wejdzie tam z telefonem komórkowym. Olbrzymi, olbrzymi głaz, a na tym głazie pismo runiczne. Niektórzy mówią, że <laughs> ze starożytnych Indii.
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.